Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię serdecznie i zapraszam do modlitwy. Na drodze mojego życia i w każdym moim kroku bądź uwielbiony Duchu Święty. Jezus jest w drodze i zaprasza Ciebie i mnie na nią. Zatem z Ewangelii Świętego Łukasza. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Ale co to znaczy zaprzeć się samego siebie? Jest wiele rzeczy, które sprawiają mi przyjemność. Ale może nie wszystkie są mi niezbędne. Może dziś jest czas, aby podjąć decyzję. Post od czegoś przyjemnego, ale niekoniecznego i zamiast tego zrobić coś, co już od dawna czeka na moją uwagę. Spróbujmy! Życzę Wam błogosławionego dnia.